Od pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku obowiązują nowe przepisy. Co to oznacza dla mikrolokali? Ni mniej, ni więcej, tylko że więcej nowych mikrolokali nie będzie mogło powstać. Zmiana rozporządzenia o warunkach technicznych, jakie muszą spełniać nowo oddawane do użytkowania budynki, sprawiła, że został wprowadzony dolny limit powierzchni na poziomie dwudziestu pięciu metrów kwadratowych dla lokali usługowych. Wcześniej takiego nie było, funkcjonował on jedynie dla mieszkań. Dzięki czemu mikrolokale już więcej nie będą mogły powstawać, będą oddawane do użytku tylko i wyłącznie te, które już są w budowie albo mają uzyskane prawomocne pozwolenie na budowę, natomiast nowych już więcej nie będzie. Co to oznacza? Tylko to, że mikrolokale stały się dobrem rzadkim, a ceny i wartość dóbr rzadkich w naturalny sposób rosną. W związku z czym, jeżeli inwestujesz w nieruchomości, zastanawiasz się nad tym, gdzie ulokować swój kapitał, zachęcam Cię do tego, żeby się przyjrzeć mikrolokalom, dlatego że one nie tylko zarabiają dwa razy więcej niż mieszkania w tej samej lokalizacji z wynajmu, ale również ich wartość będzie zdecydowanie szybciej rosnąć dzięki zmianie w przepisach. Jeśli interesuje Cię więcej takich porad, śledź mój profil po więcej.